Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Nie uwierzycie, <laughs> która jest godzina. Niepełna czwarta. Trzecia pięćdziesiąt pięć. Ja właśnie zawiozłam Przemka do pracy i zaczynam swój dzień. Chyba już nie zasnę, ewentualnie na godzinkę, ale nie lubię zasypiać sama w domu, także listę na dzisiejszy dzień mam długą, więc jedziemy do domu. Swoją drogą pierwszy raz zdarzyła się taka sytuacja, że Przemek poszedł do pracy, a ja mam akurat wolne. Ale powiem wam, że cieszę się z tego, bo dzisiaj jest wyjątkowy dla nas dzień, ale o tym może trochę później. Więc mam dla nas trochę planów, ogarnę sobie to, co muszę, a później fajnie spędzimy sobie razem czas, więc to też ma swoje plusy. Ale śmiesznie, bo tak sobie jadę i myślę, że ludzie o tej porze to zazwyczaj jak wstają, to jeżdżą na jakieś lotnisko <laughs> albo w jakąś podróż, a ja po prostu odwiozłam męża do pracy i jadę do domu. No niestety, ale może kolejnym razem będzie jakaś podróż, co? <laughs> Fajnie by było.
Powiem wam, że po tej ostatniej akcji, co nam się jakiś obcy facet próbował wpakować w nocy do samochodu. Opowiadałam o tym w poprzednim vlogu. Tak to pierwsza skacząca winda. To boję się nawet z samochodu do mieszkania dojść.
Przebrałam się, położyłam pod kołderką i będę sobie dokończać montaż vloga. Fajnie, bo to jest taka moja pora. Ja bardzo lubię montować w nocy, nad ranem. Szczególnie jak wracam z drugich zmian, to kładę się w łóżku z laptopem i mogę do szóstej nad ranem montować. Kukułka mi kuka. Słyszycie to? Godzina piąta trzynaście, a w Holandii mamy już dzień. Jaśniutko. Uwielbiam ten moment, gdy budzimy się rano i zazwyczaj mamy otworzone okno albo uchylony balkon i słyszymy, jak ptaszki ćwierkają. Można po prostu poczuć tą naturę. Kiedyś nie zwracałam na to uwagi, a teraz naprawdę to doceniam. Słuchajcie, zmontowałam film. Jest prawie dziewiąta. Nie myślcie sobie, że montowałam go ponad trzy godziny. Trochę sobie pofolgowałam, rozmawiałam trochę z Klaudią, tutaj posiedziałam na internecie, też pisałam z Przemkiem, jak miał przerwę. No i troszkę stwierdziłam, że wiecie, skoro się nie wyspałam, to trzeba jeszcze odpocząć w łóżku. Ale możliwe, że on pojawi się jeszcze dzisiaj na kanale. Jestem dobrej myśli. Wszystko zależy tak naprawdę od prędkości internetu, od tego, ile osób będzie w danym momencie na nim siedzieć, gdy on będzie się wrzucał. Ale może się uda.
Może dodam później niż jedenasta, a jak nie, to może jednak jutro. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale czekam, aż się wrzuci. Za chwilę zrobię sobie śniadanie, bo już jestem trochę głodna. I pomyślałam, że zrobię sobie jakąś drobną pielęgnację. Mam te płatki pod oczy, taką maseczkę, tylko nie wiem, jak to się nakłada, w jakiej kolejności. Czy jest jakaś specjalna kolejność, czy to jest obojętne. Nie wiem, ja chyba najpierw nałożę sobie maseczkę, a potem płatki? Nie, może na odwrót. Najpierw chyba płatki, tak mi się wydaje, że pod tymi oczami za dużo nie było. I śniadanko gotowe. Stwierdziłam, że skoro mam większą część dnia tylko dla siebie, to co ja będę robić koktajl jak co dzień. Dzisiaj mam więcej czasu i z wielką przyjemnością zrobię sobie wiosenne kanapeczki i jajeczniczkę z kurkami. Na nią to długo czekałam. I taki sam zestaw zrobiłam Przemkowi do pracy. Dobra, jak widzicie, mam lekki makijaż, rzęs nie malowałam, ale płatków pod oczy i maseczki nie było, <laughs> także to oznacza tylko i wyłącznie, że coś poszło nie tak. Zasnęłam. Nie wiem kiedy. Wrzucałam film, później rozmawiałam z przyjaciółką, padło mi Wi-Fi. Przełączało mi co chwilę z jednego na drugie, z drugiego na trzecie, z trzeciego na czwarte. Non stop pomiędzy czterema i żadne nie działało. Coś po prostu w całym bloku musi być jakiś problem. Film jak mi się wrzucał na początku bardzo ładnie, miał się wrzucać maksymalnie dwadzieścia siedem minut chyba, jak dobrze pamiętam. To wrzuca się to teraz, minęło parę godzin. I teraz jest problem, <laughs> bo miałam trochę inne plany na dzisiaj, miało być fajniej, ciekawiej. No ale niestety nie wyrobię się ze wszystkim. Dzisiaj mamy rocznicę ślubu. Czwartą rocznicę ślubu. Jak Przemek wróci, to już nie chcę nic nagrywać, chcę, żeby ten dzień był taki po prostu nasz. Ale fajnie się złożyło, bo mogę zrobić obiad. Chcę zrobić kotlety mielone z takimi młodymi ziemniaczkami, z koperkiem i ogórkiem, w sensie mizerią. I mam mięso mielone, mam wszystko ogólnie do kotletów i do ziemniaków. Mam też koperek, nie mam ogórka, także chyba zamiast jechać do Lidla przejdę się do Alberta, bo mam bliżej i mogę iść tam na piechotę. Już szkoda mi w ogóle wyjeżdżać z parkingu, oddawać miejsce, bo za chwilę ono będzie zajęte <laughs> jak zawsze. Ostatnio jest ciężko u nas o miejsce, więc zrobię chyba tak i pójdę do blokera, bo chciałam zobaczyć jedną rzecz. Mam nadzieję, że się wyrobię. A chciałam jeszcze wstąpić, ogólnie chciałam jechać na zakupy właśnie do Lidla, bo wczoraj Przemek gdzieś powiedział, że w Lidlu jest jakaś wiertarka i ostatnio coś się śmiał, że mężczyzna powinien mieć swoją <laughs> wiertarkę. Nie pamiętam o co, coś chyba z akumulatorem jak wymieniali.
To właśnie o narzędziach gadali i on powiedział, że nie ma wiertarki, że ma tam skrzynkę z narzędziami ode mnie, ale że chciałby wiertarkę. Także zobaczył jakąkolwiek, już nawet wiecie, wiertarka to wiertarka, ma po prostu działać, nie mi się ma <laughs> podobać. I stwierdziłam, że jak będę do niego, po niego jechać do pracy, to po prostu chyba po nią wstąpię i ją kupię. No, mieliśmy sobie nie robić prezentów na rocznicę, mieliśmy po prostu spędzić jakoś tak fajnie czas, w ogóle o tym nie myśleliśmy. Przypomnieliśmy sobie o tej rocznicy <laughs> kilka dni temu, że to już, no bo ogólnie to wiemy, kiedy mamy. I nic nie zaplanowaliśmy, po prostu taki wspólny dzień, odpoczynek, jakiś film. No, także myślę, że może jakaś maseczka, pielęgnacja wiedzie później. <laughs> Jak Przemek wróci, to sobie razem coś zrobimy. A teraz chyba tak zacznę od tego, że zrobię na szybko obiad. Przynajmniej go sobie przygotuję, później pójdę do Alberta i do Blokera. Później wsiądę w samochód, pojadę do Lidla po tą wiertarkę i pojadę już po Przemka do pracy. Mam nadzieję, że ze wszystkim zdążę, bo mam niecałe półtora godzinki. Nie mam za wiele czasu, ale zaczynam się już robić pomału głodna, a nie wiem szczerze, czy jak pojadę po Przemka, to nie będzie chciał na przykład jechać do sklepu po ten akumulator, bo dalej go nie mamy. <laughs> Więc zrobię sobie jeszcze na szybko koktajl i mam nadzieję, że zdążę zrobić te kotlety. Najważniejsze, żeby one już były gotowe po prostu jak wrócimy, żebyśmy sobie je wrzucili do piekarnika, czy na patelnię, pewnie Przemek będzie chciał smażone. No, także ten koktajl jest naprawdę <laughs> fajną przekąską, bo robi się go dosłownie w pięć minut i w takich sytuacjach ratuje. Też zawsze ściągacie wszystko z banana. Wszystko, dosłownie. Ja muszę każdej nitki się pozbyć, bo jak jakąś znajdę później, to już tego nie zjem. <laughs> Zawsze. Od dziecka. Dobra, dałam radę. <laughs> Prawie zdążyłam, resztę dokończę już jak Przemek wróci. Trudno, najważniejsze, że jest naszykowane. Mogę spokojnie wychodzić bez stresu. Ziemniaczki się wstawi. One są małe, to raczej nie będą się jakoś bardzo długo gotować. Kotlety zrobiłam pierwszy raz w życiu za pomocą Thermomixa. Stwierdziłam, że będzie szybciej. Czy było szybciej? Nie wiem. Takich aż tak zmielonych to jeszcze nigdy chyba nie jedliśmy. Ale no, trzeba próbować nowych rzeczy. A tak jeszcze z dodatkowych newsów to rozcięłam sobie jeszcze palucha. Świetnie. No, dobrze, że tylko tyle, ale zabolało i to porządnie. Szczerze to nawet nie wiem o co, chyba jakiś kant siatki. Dobra. Mam gotowe. Mogę jechać. Do blokera to już po prostu pojadę z Przemkiem.
Udało się, mamy wiertarkę. Taka zwykła, najzwyklejsza, ale Przemkowi się podobała, także stwierdziłam, że czemu akurat nie ta. Wygląda fajnie, tak raczej dobrze. Nie wiem, nie znam się na wiertarkach ani na takich narzędziach, ale mam nadzieję, że mu się spodoba i będzie mu służyć. Oczywiście nie obyło się bez przygód, bo ja zawsze mam pieniądze na oszczędnościowym koncie zamiast na głównym i zapominam sobie przelać, żeby wiecie, <laughs> hamować te wydatki. I tak mi jest po prostu wygodniej, ale w tym Lidlu nigdy nie ma zasięgu. I zapytałam się panią, czy mogę zostawić te zakupy i po prostu pójść zrobić ten przelew i nie miałam w ogóle zasięgu. Mój telefon ma coś takiego, Przemka też, no ogólnie w Playu, Play jest okropny od roku albo dłużej, że wywala nam zasięg i nie ma go przez nawet dwadzieścia minut, także to cud, że on wrócił i mogłam normalnie przelać te pieniążki i zapłacić. Jedziemy, bo już jest późno. Dzień dobry, Przemysław, witaj gościnnie w moim dzisiejszym filmie.
Dzień dobry.
E, update sytuacji. Dojechałam na czas. Najlepsze jest to, że kupiłam jeszcze lody i było ile oróżków? Sześć? Chyba sześć.
Chyba tak, chyba tak.
Tak, bo wiedziałam, że Przemek będzie kończył z naszymi kolegami, no to stwierdziłam, że najwyżej jeden tam zostanie, czy dwa. Albo Przemek zje, bo zazwyczaj tak robimy, że jak kupujemy <laughs> cztery, bo nie mamy zamrażarki, no to w sumie zazwyczaj to jest trzy jednego, czasami dwa na dwa. No, ale wiedziałam, że Przemek będzie z naszymi kolegami i nagle wywaliło mi zasięg, jak stałam na światłach, a chciałam mu napisać, że już jadę. I przyszła mi tylko informacja, że napisał, że oni go odwiozą. I ja normalnie rakieta nagle mówię, no nie, przecież oni nie mogą odjechać spod firmy, bo ja potem już w ogóle się do niego nie dodzwonię, no nie mam zasięgu, Play po prostu przesadza totalnie. Podjechałam pod firmę, akurat imprezę sobie zrobiliśmy. <laughs> Byli koledzy, koleżanka przyjechała fajnie, pogadaliśmy jeszcze przy okazji. E, I była jeszcze jedna przygoda po drodze, no bo nie byłabym sobą. Co zrobiłam?
No coś o śmietanie mówiła, że ci spadła z dachu.
Położyłam dwie śmietany na dachu pod Lidl. Wiecie, jaki był taki, takie boom, takie porządne boom? Ja myślałam, że mi aparat z dachu spadł. Mówię, o Boże. Patrzę się tylko w lusterko, tam ktoś jedzie z tyłu. A ja od razu, o nie, mój obiektyw. Patrzę, aparat na siedzeniu, telefon też mówię. Co to? Patrzę, tam białe, nie? Jakby ptak narobił. Tylko taki duży ptak chyba. No i nie mamy śmietany. A miała być mizeria do obiadu. Fajnie.
Kupimy jeszcze, spokojnie. Pod domem mamy sklep, to tam się kupi.
Całe szczęście. Ale ja już mam dosyć przygód na dzisiaj. Ten dzień miał być inny. Ale przynajmniej będzie pomysł na kolejnego vloga, nie? Połowy nie zrobiłam dzisiaj. Proszę zamknąć oczy. Mam coś dla ciebie.
Au.
Przepraszam.
Co to jest takie duże?
Proszę otworzyć.
Co to jest?
<laughs> Twoja skrzyneczka, którą wczoraj chciałeś.
Jaka skrzyneczka?
Jak zwykle dojeżdża do tyłu.
No. No.
<laughs> Proszę.
Naprawdę?
Nie, no wzięłam ją ze sklepu, zaraz mam ją odnieść.
No dziękuję.
Proszę.
Wkrętarka się zawsze przyda.
No wiem, gadałeś o niej od miesiąca chyba. Że prawdziwy mężczyzna powinien mieć wkrętarkę. Że masz skrzynkę z narzędziami, też ode mnie. Ale nie masz wiertarki. Też masz.
No mam.
Super. Co będziesz wkręcał?
Dziękuję. To do czegoś się kiedyś przyda. Lepiej, żeby była niż że jej nie ma, nie?
Jedziemy do blokera. Bez przygód, proszę.
Do tego prezentu jeszcze trzeba dokupić baterię. No zobaczmy jak to, co to jest.
No, ale w szoku jestem. Nie zwróciliśmy na to uwagi.
A nie otworzę, bo tu jest trytytką za ten szczepione.
<laughs>
Ja się nawet nie dadzą zobaczyć. Dobra, w domu się zobaczy.
I jakby emocji było na dziś mało, to jeszcze idziemy do Coolblue. Kto oglądał poprzedniego vloga, ten wie. Wdech, wydech. Lecimy. Czy dzisiaj będzie lepiej?
Tak.
Czy pójdzie sprawniej i szybciej?
Mam nadzieję.
Najwyżej napijemy się kawy i wody za darmo. Nie, nie chcę od nich kawy i wody, chcę mojego pocketbooka z powrotem. W wersji naprawionej. Rozglądamy się za takim małym uzupełnieniem naszego Thermomixa. Będzie rodzeństwo. Śmiejemy się. Ale bierzemy pod uwagę ten, chociaż w sumie już nie bierzemy, braliśmy, ale słyszeliśmy, że pokrętła się słabo przykręcają i ciężko się zmienia tą temperaturę. Także bardziej jesteśmy za takim, tylko z czarną rączką koniecznie. I jest niedostępny. On ma jakąś tam płytę grillującą i w ogóle jest identyczny jak ten, tylko nawet tańszy, chyba dwadzieścia pięć euro. A jeszcze ma właśnie tą płytę gratis i ładnie wygląda z tą czarną rączką, ale jest niedostępny i musimy go zamówić przez internet, ale powinien być jutro. Z dobrych informacji dzisiejszego dnia przyszły nam dwie paczki z Vinted, na które czekaliśmy. I nie, nie jest to alkohol.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, czemu jest tak zapakowane, ale się cieszę. Jeszcze oby było w całości.
Dosyć ładnie zapakowane.
Patrzcie, jaki dostałam cudowny bukiecik. Piękny. Każdy kwiatek jest inny i każdy inaczej pachnie. Wiecie, jak to ładnie pachnie, jak czuć jak to wszystko. Cudownie. Lubię takie różnorodne. Otworzyłam sobie już tą paczkę i już wam pokazuję, co było w środku. Pamiętacie, jak jakiś czas temu, gdy byliśmy w Budapeszcie, zobaczyłam kubek z Węgier i powiedziałam, że chyba chcę zacząć zbierać z państw, a nie tylko ze stolic. No i Przemek był taki, po co nam, będziemy mieć ich strasznie dużo, nie wiadomo, <laughs> gdzie one później będą stały, no bo faktycznie taka wizja stu, nawet dwustu kubków to już by było źle, za dużo. Ale Okazało się ostatnio, <laughs> że w Europie niestety nie będziemy mieli kubków z tych czterdziestu czterech czy tam sześciu, zależy jak kto patrzy, stolic, tylko z dwudziestu siedmiu. Tylko w dwudziestu siedmiu krajach jest Starbucks. Też nie w każdej stolicy raczej on jest. Jak na razie naprawdę w takich, gdzie by się mogło wydawać, że jest od <laughs> dawna, go po prostu nie ma. Ewentualnie nie mają swoich kubków. Wiem, że na przykład w Rosji jest z Petersburga, a z Moskwy nie widziałam takiego kubka. Ma wejść też kubek podobno z Kijowa, z Chorwacji ogólnie kubki i chyba z Wilna. Tak mi się wydaje. No. Także jak Przemek usłyszał, że i tak nie będziemy ich mieli aż tak dużo, to powiedział, że w sumie to nie jest taki głupi pomysł, żeby zbierać też te kraje po prostu. No i pierwszy kubek to nie jest kraj ani stolica, ale słuchajcie, to jest Disneyland. My już kubek z Disneylandu mamy, jak wiecie. Jeśli oglądaliście nasze grudniowe filmy, w sumie to już chyba styczniowe albo z lutego <laughs> nawet, no ale w grudniu nagrywane. Ale nie było tego kubka. Ja pojechałam tam z myślą, z ogromną nadzieją, że przyjadę z tym kubkiem. On jest przepiękny. Ten zamek tutaj, logo Myszka Miki, no wiadomo, moja ulubiona postać ze wszystkich bajek z dzieciństwa. I dalej mam sentyment. Ja byłam strasznie smutna, że tego kubka nie było. Były trzy inne, tutaj może wam wkleję gdzieś zdjęcie. Ale nie było tego. Niestety, okazało się, że on był tylko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Chyba tak. Bo wtedy było właśnie jakieś tam któreś lecie. Trzydziestolecie? Nie, na pewno nie. Setka była. Setka była.
Ja nie pamiętam. Możliwe, że jest stulecie.
To znaczy właśnie mi się wydaje, że stulecie, ale to mnie myli, bo to tak jakby są...
Myszki Miki. Tak, stulecie Myszki Miki, a to może być o trzydziestolecie Disneylandu po prostu.
No, tak to wygląda, nie? Że trójka i zero. No, także mamy taki kubeczek, bardzo się cieszę, znalazłam go na Vinted i jeśli nawet gdzieś jesteście, to nie patrzcie tak na to, że wiecie, nie było kubka i wrócicie kiedyś po niego, bo te kubki się mogą zmienić, może się zmienić szata graficzna, a na Vinted są one w fajnych cenach, troszeczkę może delikatnie droższe niż na miejscu byście kupili, ale dalej naprawdę w dobrych. No zdarzają się, nie wiem, za pięćdziesiąt euro, ale to już trzeba coś naprawdę, no, źle działać, <laughs> żeby go kupić, bo można kupić za dwadzieścia euro, nawet za piętnaście, gdzie czasami kosztują osiemnaście nawet w Starbucksie. A drugi kubek jest z pierwszego państwa innego niż Włochy, Holandia i Polska. Znaczy z Polski jeszcze nie mamy, <laughs> ale z Włoch i z Holandii mamy. Mamy Francję. Bardzo ładny kubeczek. Tutaj jest taki akcencik wino, ser, winogron.
Ładny. Co prawda najmniej mi się chyba on podobał z tych wszystkich krajów, ale fajnie, że już go mamy. Bardzo mi się podoba z Anglii. Ja na niego poluję codziennie, przysięgam. Codziennie wchodzę na Vinted i wpisuję dosłownie te same słowa. I jak na razie jest albo tylko taki cały biały i tutaj chyba ma złote właśnie te takie jakby kontury tych rysunków, albo z takich starych, starych kolekcji. A ja tego nie chcę. Ja chcę ten najpiękniejszy, jaki w ogóle jest chyba ze wszystkich krajów i wierzę w to, że jeszcze go kupię. Bo do Anglii na razie nam nie po drodze. No, nie mówię, żebyśmy nie polecieli do Londynu, ale no niestety. <laughs> No. Chyba że, nie wiem, ktoś z was będzie i będzie chciał mi wysłać, jak zapłacę, to będę bardzo przeszczęśliwa. <laughs> Fajnie by było mieć taki kubeczek. Nie no, z Anglii jest przepiękny. Naprawdę, ma po prostu wszystko, co powinno być na tym kubku. Nawet nie wiem, może znajdę zdjęcie w internecie. Tutaj wygląda tak. No to nie jest, wiecie, to nie jest to, co na innych zdjęciach. Tutaj tego nie oddaję to zdjęcie, ale jest piękne, no. Także mam nadzieję, że to będzie kolejny w naszej kolekcji. Jedyny minus kubka z Francji jest taki, że nie ma on pudełka. Wszystkie, dosłownie wszystkie inne mamy w pudełkach. No niestety ten przyszedł bez. Obydwa zamawiałam od tej samej pani, czyli pewnie po prostu jej się zepsuło albo wyrzuciła niechcący. No szkoda, trochę się o niego boję, ale mimo wszystko przyszły bardzo dobrze zabezpieczone, więc mam nadzieję, że nam też się z nim nic nie stanie. My idziemy jeść już nasz późny <laughs> obiad, spędzić trochę razem czas przed pracą, bo jutro mamy obydwoje już na rano. Także żegnam się z wami i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!